Siemaneczko ludziska, z tej strony TheMatiPlayz, a to jest gra, której nie było bardzo dawno na kanale. A to jest BTD 6. Czyli dzisiaj gramy BTD 6. No i ostatnio skończyliśmy na teście małpki, to więc teraz coś innego zrobimy, bo jest takie coś jak Daily Challenge. I sobie spróbujemy przejść. A co tu jest? Jest teraz jeszcze jest Advanced, ale nie mam super bohatera, nie chcę mi się kasy wydawać. Dobra, jesteśmy już ten, zaczynamy daily. No i po 50 rund to chyba zaczniemy Sniper Monkey z niczym, bo bieda w kraju. Dawaj. Nie gin tylko. Można sprzedawać. To jest bardzo dobre. Jest bardzo dobrze, że można sprzedawać. Dobra, teraz szybszego go zrobimy. A najlepsza to jest ta na samym dole, no, ścieżka do ulepszeń. Szybszy man. Szybciej strzela. Nie wiem jak to szybciej strzela jeszcze. I potem jeszcze, i potem jeszcze, i potem jeszcze, aż do piątego tieru. No rozumiecie co nie? Nie mieli pomysłu, co tam dać. Pomyśleli pewnie, a damy im super szybką OP wieżyczkę. Co może pójść źle? Stać mnie na jest, jeszcze nie. Dawaj, dawaj, dawaj szybko. Dawaj, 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 dawaj. Chyba to będzie troszeczkę łatwe, jak już uda mi się sprzedać tego. On tu nie widzi, żebym go położył w idealnym miejscu. Tak. Dosłownie. Dobra, teraz możemy tak zrobić i to zrobić, co chciałem. O. Zmienimy mu ten. Okej.
Dobra. I ładnie, ładnie posprzątał. No dawaj, uda ci się. Jest! Zesnajpił go. Widzicie, jak snajpi? To jest moc w samolociku z mapką w środku. Dobra, ja to zamknę, bo tak to nic nie widać. No nie. Bo przelatuje. Bo przeleci. No co za... Nie mówcie, że tego też nie trafi. O, trafił. Zesnajpił go, widzicie? Ze snajpy. Dobra, to zamknę, bo jeszcze mnie nie stać na nic, bo biedny. Bieda w kraju. Mogę tego Ace'a tylko jednego używać. To chyba pójdę w... Co iść? Chyba w ODS-a? Nie wiem. Co mogę iść? To będzie na razie mój chyba jedyny power taki mocny, to nie wiem właśnie. Dobra, przeleciał jeden. Taki pojedyncze to mogą sobie przelatywać, nie takie na przykład taki rainbow lub coś innego. A już mogę cię ulepszyć. Okej, tu zielone lecą. Zielone tylko 2 3 HP zabierają, tu nic wielkiego. No dawaj, jest, snipe. Jak widzicie, on teraz tylko zabiera jeden, atakuje tylko jeden atak, czyli jedną warstwę z balona zdejmuje. Czerwone zabije. No i idzie tak w dół. No wiadomo. Bo tak to bym musiał iść na dół i wziąć Sharper Dart. Tak to bym więcej damage'u robił. I tak zrobimy. A nie, nie robi więcej. Chyba, nie wiem. Nie jestem dobry w tą grę. No, w sumie w miarę jestem. Jestem taki przeciętny, można powiedzieć. Oj, kurde, żółty może mnie... O, zestrzelił go, jest dobrze. Kurde, no, dawaj, jest. Ten... Dobra, 12. runda. Dobra.
Jest na razie dobrze, 13. runda. Jeszcze nie zginęliśmy. Gitara. Dobra, dobra. Dawaj, snajp tego czerwonego. No co za... Co za małpa. To było wiadomo, że to powiem, dlatego że tu gra o małpkach i balonikach, to więc... Ta. Więc jaki człowiek o zdrowych zmysłach tego by nie powiedział, co nie takie... Dobra, teraz tysiaka zbieramy. O, żółty, żółty za szybki. Nie, snipe. Nie. Nie załamuj mnie. No nawet są te... Mogę lusterce używać? Dawaj, dawaj, snipe. Operation Thunderstorm trzeba zrobić. Tak. W sumie nic nie mam. O, tak go położymy. Żeby widział jeszcze o tutaj, tak, tak, tu. Nie widzicie, gdzie klikam, ale... No widzicie te. Tam, gdzie wtedy nie strzelał, to teraz strzela. O. Nie, nawet ładny defense nam się, def już się zrobiło. 24 trzeba pewnie właśnie 24. Okej. Przychodzi pierwsze kamo, że na małpka nie widzi, która nie ma ulepszenia. To bym musiał ulepszyć tylko to ma kamo. To muszę 700, 200, 700, 1400. Bo tego już nie ulepszę na, żeby widział kamo, widzicie? Bo poszłem w te dwie. Okej. Bardzo dobrze idzie na razie. To ile muszę? 1000? O kurde, nie zdążę, bym tak, muszę zrobić. Coś takiego. Dobra.
I gitara. Właśnie teraz myślę, żeby nie sprzedać tego samolotu, tego Monkey Ace'a i kupić tak to 4, 4, 2, 0. Trochę nam teraz ten 2, 2, 0, 1 nie jest za dobry, tak wam powiem. Ale na razie jest dobrze. Bardzo łatwo. Łatwe rundy tak naprawdę. Trzeba mieć dobre RNG, żeby ten. Dobra, mamy ulepszonego na Fighter Plane'a, czyli będzie taki pocisk specjalny wysyłał na Moaby. Moaby chyba wiecie z tamtego odcinka, z tamtego starego odcinka, co to? A jeśli nie, to sobie obejrzcie. Moab to jest taki, wytłumaczę wam też w sumie w tym odcinku. Moab to jest taki balon, który ma bardzo dużo HP i jest wolny. Tak wam wytłumaczę. Ma super dużo HP, ale jest super wolny. Takie skrócenie. Dobra. Ten jest dobrze, bardzo. Ja je przybijam do czego? Do zielonych. Tu robi tak, że pociski się rozwalają i więcej balonów wytykają. A to skacze po balonach, to Bouncy Bullet. O kurde. Szybkie balony. O, snajpione. Jest dobrze. Dobra. Jest bardzo dobrze, wygrywam na razie. No, w sumie nie wygrywamy, ale żadnego HP jeszcze nie straciliśmy. Ej, dobra. Na first jest, dobra. Tam wszystko widać. O, dawaj. O, dziwne lagi mam. Dawaj, snipe. Dawaj, uda ci się. Wierzymy w ciebie. Snipe szybciej.
Dobra, brawo. Jest dobrze. Dawaj, 3000. I gitara, mamy Operation Dartstone. On ma 12 rzędów tych strzałek, jak widzicie, i jest bardzo dobry na takie dużo balonów, taki group popping power, można powiedzieć. Że dużo balonów naraz zabija. O. Tego chcę zrobić 2, 0, 4. Tak, 4, jeśli się uda. A tego zrobimy 2, 2, 3. Bo czwórki się już nie opłaca moim zdaniem. Dobra. Szybciej. Nie wiem, co się bardziej opłaca. Bouncing Bullet czy full semi-auto? Dobra. A w sumie muszę go ulepszyć. Ej, halo. Teraz. Ej! Dobra, jeden klik, to nic takiego. Dobra, jest dobrze. W Polsce. Dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Dobra. No za chwilę Moab pierwszy przyjdzie, to ten balon, o którym wam mówiłem. Czemu ja tu klikam? Czekaj, to jest... Nie, to jest zwykła. Okej, to jest zwykła. O, teraz trzeba stronkę. Dawaj. Poskacz. Poskacz. Sem. Dobra. To tylko zostały teraz różowe, czerwone, ale jest. A widzicie, to tak skacze po tych. O, zniszcz te ledy. Ledy to te materowe, które mogą być tylko zniszczone przez ogień albo przez małpki. Albo przez alchemistę. Albo jakąś małpkę, która jest zboostowana przez alchemistę. Takie zwykłe, takie skrócenie. Dzisiaj nie ma alchemisty? Nie wiem. Bo to jest challenge daily, to więc nie ma, są tylko te trzy wieżyczki. Małpki, wieżyczki. No małpki może. Będziemy mówić małpki. O, i to jest Moab. Widzicie? Bardzo łatwy, bo mieliśmy ten samolot. I było bardzo dobrze.
I ty, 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 ty. Dawaj. Za chwilę będziemy mieć semi-auto. Jest. Semi-auto. Teraz 5000. Uhu! Jej! Dobra. I przepraszam was bardzo wszystkich, że dawno nie było odcinka, ale byłem zajęty. No jak wiecie, szkoła i takie różne. Ale teraz jest strajk, to więc trzeba nagrać trochę na zapas. Uuu, bardzo dobrze. Zmienia rainbow na ten. Na czerwone. Bardzo dobrze. Dobra. Nie wiem, co w mortarze byśmy chcieli. Nie wiem. To jest the biggest one, to jest 8K. Trochę drogo. Tu mamy ten. Nie wiem właśnie. Na razie jest dobrze. 45. runda i... Dobra, już jesteśmy po przerwie i przepraszam za przerwę, ale na pewno mi się nie skończyła pamięć w telefonie. Na pewno, na tak 200%, ale tak zaczynamy z powrotem, dobra. Wracamy do gry od razu, żeby nie było. I już wiem, czemu mnie ladżyło też. Już wiem, czemu mnie ladżyło. Zapomniałem wyłączyć trybu, który zmniejsza taktowanie mojego procesora w telefonie. Czyli tak to jest super wolny telefon. O. Tak wam to wytłumaczę. Teraz już widzicie o wiele ładniej. Dobra. Ceramiki do nas dochodzą, jak widzicie. Ceramiki. To są te brązowe ceramiki, jak coś. Oh shit, oh buddy! Nie to kupiłem. Come on, nie zabiję. Nie! Nie, chyba. To wiadomo, już trzeba kupić. Lup, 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 lup. I gitara. I gitara. Dobra. Niech się palą. Palcie się. No dobra, już jest dobrze. Tylko nam zabrali troszeczkę HP. Nic tak, nic złego. Nic złego, co na dobre nie wyszło.
Fajna jest ta muzyczka, lubię ją. I chyba muszę coś takiego zrobić. Ty będziesz na first. Dobra. Nie ty. Snajper, proszę. Ty też tak będziesz. I ty będziesz to. To. Gitara. Bo tak to będzie więcej damage'u zadawał i chociaż tym ceramikiem będziemy na shota zabijać. A tak to te dwa są na first. Widzicie, jak szybko. Wow, o kurde, skończyliśmy. To więc za chwilę się widzimy. A nie, w sumie nie widzimy się za chwilę. To więc dzięki wam wszystkim za oglądanie. Cześć i nara!